Witam wszystkich. Zobaczcie, jak nasze stróże prawa łamią owe prawo. Zobaczcie. Kobieta stoi normalnie na drodze, gdzie jest zjazd, a oni prowadzą interwencję. Nielegalnie oczywiście. Każą łamać tej pani prawo. Zobaczcie, to jest normalnie droga. Tu się wjeżdża. Proszę bardzo. I takie jest zatrzymanie, legalne według nich. Pani jest kontrolowana? Pani jest kontrolowana? Tak? Czyli nielegalnie. Dzień dobry. Chciałem się zapytać, dlaczego łamiecie prawo?
Słucham?
Dlaczego łamiecie prawo?
Skończymy rozmawiać, to z panem
Dobrze, poczekam. Wie pani, że prawo łamią teraz? Względem was? Wiecie, że łamią prawo? Sorry, nagrywam to. Co to dowodzisz? Stoicie tutaj, nie?
No.
Że tu nie powinniście stać.
No.
Czyli oni zmuszają was do łamania prawa w tym momencie.
No.
Dostaliście pewnie mandat.
No, za prędkość, no.
No właśnie. I teraz nie powinniście tego mandatu przyjąć, bo oni właśnie złamali prawo. To nie jest miejsce do zatrzymania pojazdów. Nie pozwólmy sobie na to. Nie, przyjął pan ten mandat.
No. Teraz to już za późno.
Mogę to wrzucić na internet?
A wrzuć.
Wrzucę, no. Dobra, to ja jeszcze sobie z nim porozmawiam.
Nie rozmawiaj.
No. Tak właśnie policja w Radomiu łamie prawo, a od nas oczekuje egzekwowania prawa. Zobaczcie, normalna droga. Gościu musiał stanąć na drodze. Nie jest wyznaczone miejsce do kontroli. Takie jak powinno być.
No i chciałem... Witam pana.
Tak?
Chciałem zapytać, dlaczego łamiecie prawo?
A dlaczego pan tak uważa, że łamię?
Dlaczego ten samochód stoi na zjeździe normalnie na drodze?
Proszę pana, wykonujemy czynności służbowe, więc stoi tu w miejscu wskazanym bezpiecznym przez nas.
To jest bezpieczne miejsce?
Tak. A proszę pana, pan szuka jakichś problemów?
Nie. Ja szukam sprawiedliwości, proszę pana.
No to proszę poczytać sprawiedliwości, to proszę najpierw się dokształcić, dobrze?
To jest normalna droga. To nie jest żaden zjazd, proszę pana.
Tak, ale ja używam sygnałów i wskazałem miejsce bezpieczne dla siebie.
To nieważne. Mógł pan zjechać na miejsce takie, że można nie kolidować ruchu i zgodnie z przepisami.
Nie, nie. Ja z panem kończę dyskusję, bo pan nie ma wiedzy, ja nie mam zamiaru z panem dyskutować, dobrze?
Dobrze.
My też nagrywamy.
Boli pana, boli pana bardzo.
Słucham?
Boli pana bardzo, co?
Proszę pana, ja wiedzą pana przerastam stokroć. Żeby pan ze mną mógł dyskutować, to musi pan najpierw poczytać i wiedzieć.
No nie. Tak?
A takich jak pan...
Dobrze. Zobaczymy, co naród się na to wypowie.
Ale to, proszę pana, ja też pana nagrywam. I proszę i informuję pana o tym, że jeżeli pan upubliczni mój wizerunek, jutro w sądzie się spotykamy.
Ale bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Do widzenia. Do widzenia panu.
Publicznie, od razu pana informuję. Od razu pana informuję. Jest pan funkcjonariuszem publicznym.